Siema, siema ludzie! Siema ludzie i zwierzęta i ty mały hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Wiecie, że ja nigdy nie nauczyłem się obierać ziemniaki nożem? Nigdy, przenigdy. A, mam coś gadać. A jak już obieram nożem ziemniaki, w sumie nie obieram nożem, ale jakbym miał już obierać nożem, pięćdziesiąt procent ziemniaka to są skórki, a drugie pięćdziesiąt procent to jest ziemniak. Całe życie, całe życie obieraczką. Ja naprawdę, ja podziwiam ludzi. O, odnośnie obierania, to teraz zaraz opowiem pewną historię. W sumie mogę teraz opowiedzieć, bo nie będę już przekładał różnych rzeczy, które mam przełożyć na potem, tylko od razu będę o nich mówił. Ja nigdy nie potrafiłem nożem obierać. Ja pamiętam, jak były zawody, no serio, były w szkole, były zawody w obieraniu. Nie wiem, co to był, to był jakiś dzień, dzień dziecka, nie wiem, szkoła podstawowa, gimnazjum, technikum, liceum. Nie no, to była podstawówka. Najlepsze to było to, że ja byłem, było losowanie, która osób z jakiej klasy ma iść do danej konkurencji. I tak się stało, że ja byłem w dwóch konkurencjach. Jeden to był rzut do kosza, wtedy zająłem drugie miejsce. Moja klasa, moja klasa zajęła drugie miejsce, bo trafiłem raz, a rzut był za trzy punkty. Druga konkurencja, do której ja zostałem wylosowany, to było obieranie jabłka. Jedna nauczycielka, pani od fizyki, mnie nie lubiła, nie lubiała, ja jej bardziej, na pewno bardziej. I ona była w, w jury. Zapytałem, czy to chodzi, że kto ma najładniej mieć obrane jabłko, czy kto ma mieć najdłuższą skórkę. <laughs> Naj... Najdłuższą skórkę. Obok mnie mój dobry ziomek był właśnie z jej klasy. Ona była jego wychowawczynią. Jak ja się pytałem, to ona chciała mi źle odpowiedzieć, ale nie mogła mi źle odpowiedzieć, bo ten ziomeczek stał obok mnie i słuchał, co ona mówi. Także wiesz, ona powiedziała najładniej, najładniej ubrane, a później szybko zmieniała najdłuższe, najdłuższe, później w moją stronę, że najładniej ubrane. I co się okazało? Ja nie wiem, nie wiem, czemu się stresowałem. Będę miał najmniejszą skórkę, ja obieram to i w ogóle mi nie szło. No w ogóle jakbym się skupił i ona jeszcze mi pośpieszała, że szybciej, szybciej, a to wcale nie było na czas. I ja się mega stresowałem, ja nie mogłem zrobić dłuższej skórki niż, nie wiem, o, niż takiej. Dopiero pod koniec mi szło, ale wtedy nawet drugiego miejsca nie zająłem. Ale ładnie obieram, nie? Się nagrywa? O kurde, serio to się nagrywa. Ja pierdzielę, to się serio nagrywa. Miałem nadzieję, że to się nie nagra. I teraz to wszyscy będą widzieć, że obieram ziemniaki. Mam dylemat, albo je ugotuję, albo zrobię takie... W poprzednim konsultancie opowiadałem o zombie. Dzisiaj była podobna sytuacja. Dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze osiemnastej. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć. Siema.